Oj, wujku, co to były za czasy? Szalone. Teraz nie ma już czasów. Sweterek, luźny dresik, bo bebech uciska. Dawniej królowałem na parkiecie. Sobota bez bibki? Nie miała racji bytu. Swoją drogą, bytu. Odbytu. Hehe. Wybaczcie słowne gierki. Rozgryzam natychmiast. Zwinny jęzor, nie tylko od gadki. Skaczemy rytmicznie, światła błyskają. Wielu pijaczków sączy browarki. Chcą uciec w objęcia wyobraźni. Nie mają wyjścia, z fabryki do domu bez przerwy. Zalać robaka. Przy odrobinie szczęścia coś obmacają. Muzyka? Porusza. Nawet największe sztywniaki pląsają. Nikt im szczęścia nie odbierze. Nie teraz, nie dzisiaj. Dopiero w poniedziałek, przed szóstą, zaliczą upadek. Spawają, nitują, a w sobotę dla odmiany kapucyna polerują. Obracać bioderkami. Niech serce dudni, kocie ruchy, zapach, obłędny. Na zapleczu zrobiła mi dobrze. Łapiecie? Bez opisu. Ćwicz skojarzenie. Bicepsy lśniące, skóra gibka. Leciały jak głupie. A gdy otwierałem buzię, mdlały. No dobra, wzrok szwankuje. Nie ma sensu grzebać w przeszłości. Przeminęła. Zbędny balast. Pamięć strajkuje. Wiele detali zniknęło. Zostały mgliste skrawki. Siedzieć nad nimi. Dumać. Z każdym rokiem słabiej. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy był przecież wczoraj. Dziś każdy ma wszystko. Siedzą w telefonach, klikają lajki. Zobaczy cyca, czmycha. Polerować kaprala, głaskanie Niemca po kasku, mawiał Jureczek. Bez laptopa cichną frajerzy. No nic, trudno. Zjem kaszankę, okraszę cebulką. Może beknięcie odtworzy balety. Najpierw żarełko, potem kobiety. Tak było. O ja pierdziordzio, ale wyszło. Sprzęt już nie ten. Na szczęście umysł? Żyleta. Wiek ma swoje prawa. Im starszy jesteś, tym więcej uchodzi na sucho. Sprawdzone. Idę deptakiem. Lalunia po drugiej. Kręci tyłeczkiem. Zalotnie. Krągłości przyciągają niezależnie od dekady. Mrągowo. Okres transformacji. Wtedy i teraz. Warto zadziałać. Zaufajcie wujowi. Doceniam humor. Okazja do żartu zawsze się trafi. Uszczypnięcie szybkie. Pośladek odskakuje. Chyba nie lubi dotyku. Napięta skóra blokuje receptory przyjemności. Serio. Z biologii przy rozmnażaniu brylowałem. Torba leci między oczy. Głowa celnie w krawężnik. Nic panu nie jest? Krzyczy.
Może ubiłam, myśli. Wszystko skończone. Młodość za kratami, kochana. Krew cieknie. Udaję, że zdycham. I co? Klęka, jak do oświadczyn. Zapach cynamonu rozbudza skórkobańca. Halo, halo, dodaje. Chwyta dłonie, zniewalające ciepło. Troska, bez szpitalnego łóżka, przemycona gestem. Tyle wygrać. Dama zbawia umęczone dusze. Coraz lepiej. Niech rozporek ruszy. Uwolnić krakena. Parandowski się kłania. Spec od Pegazów. Współcześnie przemówił. Spokojnie, lalunia. Kojący pocałunek zostawiam w jej ustach.